Halo, jak ci idzie?
Halo. A, dobrze. Co ty trochę słyszałeś wczoraj takie bum bum?
No, takie bum, bum, bum.
No, może spytałem się profesora, czy zobaczy. Dobra, gdzie ten
No okej, ale ja chciałem się pytać, jak ci idzie?
O, dobrze mi idzie. Tylko że jestem trochę chory.
Aha.
<coughs> Widzisz?
Okej, idziemy profesora spytać.
La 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 la. Chodź, profesor, z twoim tym.
To jest profesor.
Dak.
No, profesor Duck. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz.
No rób szybciej.
Okej. Już robię, już robię.
Nic nie ma.
No, nic nie ma. To pa. Znowu? No właśnie, dlaczego? Skąd to? Uciekamy.
Dobra. Papa. Co to jest?
No nie wiemy.
Baba, myć.
O, tararara. Jak ładnie dzisiaj aufmachen. O, ja teraz wącham blumen. A, o, jakie dobre blumen. O, halo, jestem pani taksi taksi. A wy? Nie, to nie pani taksi taksi. O, o nie, tu pani taksi taksi.
No nie! Ja idę po rancik!
No. Ojoj, au, au, au. Ej ty. Au, au, au. Ała, to boli. Ała, to boli. Przestań. Boing.
O!
Ha, ha, ha.
Jeszcze raumschiff nierozwalony.
Puch, puch, puch. Nie, teraz na Boden fallen. Okay. Auf den Boden halt das. Autsch. O nie, jestem pani taksi.
O!
Oj, oj, oj. O nie! Pomocy, Bina Maje mnie ugryzie! Pi, pi. Ała, to parzy! Au, bzz. Ała, ała.
Ja! Piu, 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 piu.
Bo to boli, ała. Czekaj.
Darth Vader. Ała!
Nie. Zastrzelę cię!
Ja jestem Darth Vader! Prezentuję wam Darth Vader!
O nie! Darth Vader! Boję się go!
Jestem najsilniejszy! Ojo! Psz.
O nie!
O!
Ała, ała! O nie!
To moja muzyka! Buch!
O, moja głowa!
I teraz do środka! I samolot!
O nie! Proszę, nie! A moje majtki!
Samolot!
Widać mi majtki, o Boże!
No i co ty? Duża! Niedobra! Coś tam!
No właśnie, ona jest pani taksi, taksi! Ona jest niedobra!
To idź teraz! Nie, pomocy! Moje majtki, majtki!
Upsi! Es ist alles kaputt. Wow, Darth Vader nas uratował! On jest najlepszy!
Super Darth Vader!
Wow, Darth Vader, super, dalej, dalej!
O, teraz śpimy trochę.
Wow! Dobra.
O, znowu coś tam.
O Boże, znowu coś tam się co chodzi.
To nie było za dużo, to było tylko normalny człowiek.
O nie! Co to jest?
No nie.
To musi chyba szybko. Szybko, Darth Vader, wstawaj, wstawaj! Wstawaj, bo cię piernę! Darth Vader!
O, ja jeszcze śpię.
Nawet twojej muzyki już nie słychać! Co się stało? Umarłeś!
Nie, ja żyję.
Klatka się rozwaliła.
O, naprawdę?
Widzisz, jestem chory.
No, okej, to pa.
O, twoja muzyka! Nie umarłeś! Ale co to jest?
Tak.
Gdzie jest? No i co to jest?
Ja jestem Baby Born. Ty grasz.
O nie!
Ty jesteś.
Baby Born!
Pa! Marta Festa.
Wow, Daniel. To!
O nie!
Jestem Baby Born!
Baby Born!
O nie!
Darth Vader! Pomocy! Pomocy!
Czy kto to jest Darth Vader?
Darth Vader!
Przecież
Pomocy! A!
ja jestem Baby Born! Ja jestem największy, najfajniejszy, ja! Patrzcie, jak mi rap. Patrzcie, breakdance tańczę!
Wow, fajnie umie!
Woo!
Fajnie umiesz, ale...
Woo! Jestem Baby Born!
Darth Vader!
Woo!
Pomocy!
Baby Born jestem! Patrzcie, jak breakdance tańczę! Woo! A, Rick Morty!
No dobrze umiesz, okej, okej, okej.
Zabiję cię!
A, pomocy!
Uaa!
No, nie ma go.
No i gdzie jest Darth Vader?
Tutaj!
Darth Vader! Co ty chcesz?
Das muss nah bei der Kamera sein.
<coughs> No i?
Ja cię pokonam, ty głupek! Bum!
A!